A ja! W dzisiejszym kursie nauczymy się obsługiwać mniejsze modele lora, aby stworzyć postacie z League of Legends. Lora, czyli
Low rank adaptation.
to modele oferujące efektywną i szybką metodę dostosowywania dużych modeli do specyficznych zastosowań. A najprościej mówiąc, dzięki małym modelom lora możemy wprowadzać zmiany w dużych modelach, co jest niezwykle przydatne, szczególnie w generowaniu obrazów. W przypadku Stable Diffusion lora umożliwia dodawanie szczegółów do obrazów, wprowadzanie stylów artystycznych, a nawet modyfikowanie postaci. Na przykład lora może być użyta do wzmocnienia detali w różnorodnych dziełach sztuki, od portretów po krajobrazy. Modele lora są niezwykle wszechstronne i stanowią dodatek do naszych większych modeli bazowych. Są podstawą pracy ze Stable Diffusion. Dzięki nim możemy nie tylko ulepszyć jakość naszych obrazów, ale też wytrenować specyficzny styl, osobę, nieistniejące postacie, a nawet konkretne ubranie czy obiekt. W kolejnym kursie pokażę również, jak samodzielnie wytrenować taką lorę.
Krok pierwszy.
W dzisiejszym temacie mamy postacie z League of Legends w prawdziwym życiu. Zaczynamy! Bierzemy pod w chmurze, który jest już z naszym szablonem z linku. Ładujemy szablon Stable Diffusion na karcie RTX 3090 lub Ti. Wszystko tłumaczyłem w ostatnim kursie, więc koniecznie polecam od niego zacząć, jeśli jeszcze nie studiowałeś. Kiedy już mamy podłączony pod, łączymy się z naszą 3000 i to otworzy nam nasz interfejs. Naszą przygodę zaczynamy od strony civitai.com, a następnie pobieramy lora. Będą to
Teemo, Yasuo, Katarina, Ahri, Lux, Vi, Caitlyn, Jinx.
kolejnymi lora, które warto sobie pobrać i dodawać za każdym razem, gdy instalujemy się na podzie, to Neck for All dla SDXL, Neck for All dla Stable 1.5, Detail Tweaker dla SDXL i Bad Hands dla SDXL. Przy czym, co najważniejsze, trzeba za każdym razem sprawdzać, na jakim bazowym modelu jest wytrenowane lora, ponieważ lora dla 1.5 i SDXL nie są ze sobą kompatybilne. Dlatego też będziemy potrzebować modeli realistycznych obu wersji, bo nie wszystkie postacie są na tym lepszym modelu SDXL.
W tym miejscu składam podziękowania dla twórców tych lora, linki znajdują się w opisie. Wracamy do Stable Diffusion i przechodzimy do zakładki Civitai Browser Plus. Pobierzemy sobie trzy modele. Będzie to Realism Engine XL i potrzebujemy też dobrego realistycznego dla wersji 1.5, czym będzie Epic Photogasm. Nasze lora również pobieramy przez Civitai Browser Plus lub uploadujemy do folderu models/lora w Jupiter Notebook. Dokładną ścieżkę wyświetlam na ekranie. Odświeżamy listę modeli i ładujemy Epic Photogasm, gdyż zaczniemy od teemo. Jego lora jest na bazie SD 1.5, a prompt, który go aktywuje, to teemo. Kopiujemy i zaczynamy od promptowania. Teemo lubi chować się po krzakach i rzucać grzybki. Jesteśmy w modelu 1.5, więc zmniejszymy rozdzielczość do 728. Jak już ostatnio tłumaczyłem, model ten jest wytrenowany na rozdzielczości 512 i nie zrobi nam większej rozdzielczości, tylko powieli tą dyfuzję, dając więcej teemo i innych niepożądanych elementów. Zmniejszymy też CFG do 4, aby uzyskać bardziej stonowane, realistyczne kolory.
Krok drugi.
Kolejną rzeczą, którą chcę pokazać, to lora kompatybilna z wersją 1.5. Użyjemy negatywnej lora Neg for All w wersji 3.5, którą wkleimy w negatywne prompty, a naszą lora teemo w pozytywne. Warto powiedzieć, że lora wynosi 1. To jest za dużo dla teemo. Może odzwierciedlać zbyt mocno bazę danych, na której został wytrenowany, a chcemy, by jego wizerunek był bardziej elastyczny. Chcemy, by przypominał teemo, ale z odrobiną kreatywności z promptów. Dlatego zmniejszymy mu siłę do 0.8, a negatywny prompt również zmniejszymy do 0.6. Jeśli używamy dużo lora w naszych projektach i ich suma przekracza gdzieś około 1,5, obraz może zacząć tracić na jakości i przesterować się z powodu zbyt dużej ilości lora. Jest to dosyć popularny błąd, dlatego warto pamiętać, żeby sumaryczna waga tych dodatków nie była zbyt duża. Jesteśmy gotowi, możemy sprawdzić, co nam stworzy sztuczna inteligencja. Jest całkiem nieźle, chociaż mamy teemo trzymającego teemo.
Krok trzeci.
Okej, mamy dość mało realizmu, więc warto dodać to do promptów, zwłaszcza na początku, bo kolejność ma znaczenie. Warto dodać też prompt photography. Zmniejszymy nieco siłę lora teemo, ponieważ lora też wpływa na styl. Jeśli teemo był wytrenowany na obrazach nierealistycznych, będzie usilnie starał się tworzyć podobne. Spróbujemy 0.75. Ok, w ten sposób mamy ciut więcej realizmu, ale troszkę tracimy poprawny wygląd naszego bohatera. Zatem wróćmy do kompromisu. 0.78 to najlepsze, co będziemy mogli osiągnąć. A teraz czas na teorię spiskową. Dlaczego teemo zawsze ma zamknięte oczy? Może teemo tak naprawdę jest tajnym agentem, który używa swoich zamkniętych oczu, by lepiej skupić się na swoich misternych planach sabotowania przeciwników. Albo może po prostu bolą go oczy od ekranu komputera, bo grał za dużo w Lola. Okej, poprawiłem odrobinę prompty, bo nasz teemo powinien mieć zamknięte oczy. Pracując z text to image liczymy na cherry picks, czyli tworzymy więcej grafik, czekamy chwilkę i wybieramy to, co nam najbardziej odpowiada. No i mamy swojego ulubieńca, z tym, że możemy poprawić mu też parę detali, tak jak nadprogramowe futro czy ta dziwna nóżka i będzie cacy.
Krok czwarty.
Aby to zrobić, klikamy w paletę pod wybraną grafiką i przechodzimy do InPaint. Zamalujemy niepożądane elementy, sprawdzamy parametry, ponieważ poprawiamy szczegóły, więc może być to Only Masked, ale też na Whole Picture też nam zadziała. Denoising siła 0.61 i otrzymaliśmy coś takiego. Podobnie możemy mu usunąć też to coś koło nosa. Aby przenieść się z prawej strony na lewą, trzeba ponownie kliknąć w paletę. Przemalujemy cały obraz, ale przemaluje nam tylko zaznaczony fragment. Dajemy dość mocno siłę i lecimy. Oczywiście można to też zamalować podobnym kolorem w Paincie, żeby było szybciej i następnie zaznaczyć. AI dopasuje po kolorze, wtedy wszystko powinno wyjść od razu dobrze. Mamy to!
Krok piąty.
Teraz spróbujemy Jinx. Jej bazowym modelem jest SDXL, który znacznie polepszy nam jakość. Spróbujemy czegoś bardziej abstrakcyjnego, więc zróbmy ją wędrującą po górach. A czemu nie? Zdrowy sport, trzeba promować dobre nawyki. Wracamy z powrotem i ładujemy checkpoint Realism Engine XL. Zmieniamy część naszych promptów i oczywiście usuwamy lora, które nie są kompatybilne. Dodajemy lora Jinx i Neck for All w negatywnych. Poprawimy też ręce, więc wleci lora Bad Hands.
No i teraz będziemy modyfikować siłę tych lora. Jinx powiedzmy będzie miała 0.46, ponieważ zależy nam na realizmie. To znaczy więcej realistycznego modelu, a mniej lora. Detale będą 0.3, negatywne 0.2. Przechodzimy do generacji. Oczywiście trzeba coś poprawić, rozdzielczość, ponieważ jest to model SDXL, to musi być minimum 1024. Reszta jest w porządku, możemy generować na początek jeden testowo. Ha! I możemy się mocno zdziwić, spotykając taką Jinx na szlaku. Jinx stojąc na szczycie góry mówi:
Powiedziałam Silco, że chcę wznieść się na wyżyny, no i masz ci los, wylądowałam w górach.
Krok szósty.
Jest fajnie! W zasadzie o to nam chodziło. Dlatego teraz, jeśli jesteśmy zadowoleni z tego, co nam wychodzi, możemy standardowo puścić ich więcej. Seed ustawiam na -1, aby było randomowo i wio. Jest to Jinx w prawdziwym życiu, więc może się trochę różnić od tej oryginalnej. Może być jeden warkocz zamiast dwóch, te warkocze mogą być też krótsze, w tej konwencji jest to dopuszczalne. Okej, oglądamy, co tam jest. Oczywiście różne rzeczy można poprawić. Trudny wybór. Wszystkie w zasadzie wychodzą bardzo dobrze. Pewne elementy też można zbliżyć do oryginału. Przemalować, stosując silniejszą lora. Generalnie zamysł, to czego szukamy, to jakaś baza. I myślę, że aż zanadto mamy to, co chcieliśmy. Okej, więc wybrałem ten, bo tutaj dość fajnie wyszły tatuaże. Jest też choker, który oczywiście będzie jeszcze troszkę można przemalować, bo akurat ma dziwne niebieskie coś, ale jest fajnie. Mamy też emocjonalne spojrzenie, które oddaje charakter. Oczywiście można też przemalować jej oczy na różowo, kiedy była pod wpływem shimmeru, to już zostawiam waszej inwencji twórczej. Poprawię też parę detali, dziurę na pasku i to wiązanie na klatce. Mamy to! Na koniec ciekawostka. W serialu Arcane nazwanie Vi jako Violet można interpretować jako symboliczny sposób odniesienia się do kolorów włosów i tożsamości sióstr Jinx i Vi. Kolor włosów Vi to czerwień przechodząca w róż, bliżej koloru rubinowego, a Jinx posiada kolor niebieski. Ich połączenie daje właśnie fioletowy. Tym sposobem możemy zrobić wszystkie postacie. Wniosek jest taki, że do naszego eksperymentu dużo lepiej sprawdzi się model SDXL, który poradzi sobie lepiej z detalami, jak i z realizmem. I to widać od razu w różnicy jakości tych grafik.
Bardzo fajny eksperyment. Jeśli podoba Ci się, zostaw łapkę w górę, subskrybuj. Zapraszam na Patreona, gdzie wrzucam na bieżąco kolejne kursy. Tematów jest od groma. Hej!